100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Dzisiaj Bitcoin obchodzi 8. urodziny. Dzisiaj, dzień 3 stycznia, jest 8. rocznica wykopania pierwszego bloku w łańcuchu bloków Bitcoina. Z tej okazji życzę wam wszystkim 100 bitcoinów. Bitcoin z okazji swoich 8 urodzin dał nam prezent w postaci przebicia granicy 1000 dolarów. W związku z tym zastanówmy się, czy warto jeszcze dzisiaj kupować bitcoiny. Z jednej strony możemy zobaczyć, że właśnie ma miejsce bańka spekulacyjna. Bańki spekulacyjne w bitcoinie to jest coś pięknego. Zawsze podążają wzdłuż praktycznie tego samego schematu, który przedstawia ta grafika. Dlatego bańki spekulacyjne w bitcoinie były i będą zawsze. Osobiście uważam, że będą zawsze coraz mniejsze, ponieważ ten wolumen transakcyjny będzie coraz większy. Dlatego z góry zakładajmy, że te bańki będą. Ale czy warto kupić dzisiaj bitcoiny? Ja swoje pierwsze bitcoiny kupowałem na szczycie bańki w 2013 roku. I od tamtej pory przez 2 lata wartość tych bitcoinów spadała. Ale to, że je miałem, sprawiło, że się nimi tak naprawdę zainteresowałem. Zacząłem czytać, dowiadywać się, jak działa Bitcoin, jak funkcjonuje w oparciu o jakie mechanizmy i zrozumiałem, że w dniu dzisiejszym Bitcoin jest najlepszym środkiem przechowywania wartości, jaki mamy dostępny jako ludzkość. Dlatego z czystym sumieniem i szczerze tak naprawdę uważam, że jego wartość będzie rosła jeszcze przez kilka pokoleń, a cena, którą widzimy dzisiaj, jest w jakimś tylko i wyłącznie promilu jej odzwierciedleniem, jakim zobaczą nasze dzieci i nasze wnuki. Więc jeśli chodzi o spekulantów, czy warto kupić? To jest narzędzie dla spekulantów idealne. A dla osób, które patrzą na Bitcoin jako potencjalną inwestycję na lata, odkładanie długoterminowe, to uwierzcie mi, dzisiejsza cena nie ma znaczenia. Dlaczego? Ponieważ już dzisiaj największe banki na świecie i rządy krajów dostrzegają w tej technologii jej rewolucyjność. I oni zaczną na Bitcoinie niedługo budować swoje aktywa. Czy w ogóle będą wymieniać się między sobą wartością w Bitcoinie i będą ją kupować jako walutę rezerwową. Moim zdaniem to jest nieuniknione, jestem w stanie się o to założyć. I teraz pytanie. Jeżeli kraje zaczną kupować Bitcoina jako walutę rezerwową, to od kogo oni kupią te bitcoiny?
No od ciebie, ode mnie, od tych wszystkich, którzy dostrzegli potencjał Bitcoina przed nimi. A my tanio Bitcoinów nie sprzedamy. A w ramach ciekawostki zobaczcie, co zamieścił w pierwszym wykopanym przez siebie bloku twórca Bitcoina Satoshi Nakamoto. Dość wymowne.